Może się załapię teraz do pierwszej czwórki do ligi. No, jestem w formie, a szóstego mam zawody. Drugi etap. Dzięki. A spaghetti, tak jak zawsze, do roboty. Tylko sosy się trochę zmieniają. Cebulę wkroję, czosnek wkroję. Standard. Standardowo. Przeważnie mnie rano widzicie, ale teraz przechytrzę system i robię już na jutro. Nie chcę mi się wstawać po drugiej. To muszę się wyspać, zaraz też pójdę spać. Padnięty jestem. Za dużo sportu. Za dużo człowiek chce. A regenerować też się trzeba, nie? Ty, chyba Aaron. Czyżbym widział Arona? Siema Aaron. Mm. Mamy cebulę, onion. Jeszcze garlic, czyli czosnek leci. Aaron! Jakbym sprzedał teraz moje srebro, to bym trzydzieści tysięcy miał więcej. To jest niesamowitego, co się z tym srebrem stało. Ale nie płaczę się nad rozlanym mlekiem. Zainwestowałem, trzeba dopiąć to resztę. trzydzieści tysięcy, ale to tak boli trochę. trzydzieści tysięcy w parę dni. Jesus Christ. Ale jeszcze skromne stare dwie monety muszą przyjść. Co kupowałem za dwieście osiemdziesiąt, ale teraz są czterysta siedemdziesiąt warte. To jest niesamowite. Jeszcze do drugiego lutego możecie w srebro inwestować, ale nie wiem, gdzie je kupicie, bo już są takie braki. Bardziej te, co ludzie sprzedali. Niesamowite to. Ten progres zrobiło srebro i złoto. No, złoto może nie aż tak, ale srebro ogień. To to giełda w dół. Ten tysiaka w plecy. Ale się odbije. Klaudia, czemu mi takie filmy robisz? Nieładnie, Klaudia. Moi koledzy sprawdzili, że to dane były I P z zagranicy. Nieładnie. Ale spoko, ja nie będę nikogo oskarżał. Też się pośmiałem, ale to nie było do śmiechu. To było, to było fuj. Chyba takie coś robić, nieładnie. Nieładnie. To jest tak, to jest, to jest hipok-, hipokryzja. Kogoś oskarżać, że ktoś nie, nie ma tolerancji, a robisz drugiemu człowiekowi takie coś. Nieładnie. Uff, dobra. Makaron trzeba gotować. Makarony, pasta more, mio mio.
Kurde, trzeba iść do sklepu. To immediately. Immediately. Gotujemy nasz makaron. Nie mam Apple Watcha, tam najlepiej czas się odmierza. Kurczaki. Dobra, tu też jest jakiś stoper. Co to tu jest? Tu. Zegarek. Zatrzymany stoper. To chyba to, nie? No dobra, stoper właśnie. Hmm. Mały ogień. Makarony, temory, temory. Spaghetti robimy. Spaghetti, ale z Leszkiem wygrałem. O, dwa mecze. Kurde, tego to już też jestem na topie. Siema, Słowianeczka. Kupę lat. Rano mnie nie będzie. Muszę wcześniej wstać, a nie chcę mi się rano robić jedzenia. Wolę iść teraz spać i dłużej pospać. A będę mógł spać, bo śniadanie nie jest. Śniadanie to sobie zrobię rano i od razu jadę. Czyli musiałbym wstać gdzieś o wpół do czwartej. Pół do czwartej, nie, nawet szybciej. Pół do czwartej szybko zjeść i jakbym wyjechał za dziesięć. No tak piętnaście po czwartej muszę być w robocie. No Jesus Christ. Nic, nie marudźmy, cieszmy się. Żyjemy, mamy kolejny piękny dzień. No, dawno się nie widzieliśmy. To racja. Ja w ogóle buraki zacząłem gotować, a buraki się godzinę ponoć robi. Kurde, dobra, to ten stoper wykorzystamy na godzinę też. Buraki, zapomniałbym o nich. Ja sobie je ugotuję. Lubię buraki, a wy? Słowianeczka, opowiadaj, co tam u ciebie? Kurde, tu mleko jeszcze mi się gotuje. Wyłącz to mleko. Jako jedyny jeszcze u gospodarza na wsi kupujemy z mleko od krowy. Mówisz, że jakoś leci. Dobra, ucisz się, wyłączyłem to mleko. Będzie mi tu teraz gwiżdżało. Dobra, pogwizdaj się chwilę. Jadę na cztery paniki, tego jeszcze nie miałem. Tu buraki, tu mleko, tam spa, tam makaron, tu sos. Kurde, kucharz jak to nie wiem. No, zamówiłem, zamówiłem. Siema Nikoś. Zamówiłem ją. Czekam, czekam i zobaczymy. Tylko jadę na delegację, kurna. Może brat mi ją odbierze, jak nie będzie mnie. Ale ogień. Brat mi mówi, ja nie umiem uwierzyć, że ty Teslę kupiłeś. Ja mówię, jak? To było w planach, wszystko powoli, powoli do przodu. Te z, minerały szlachetne, albo nie, jak to skróćce szlachetne mi pomogły. Patrzcie, jakbym teraz sprzedał te srebro, to trzydzieści tysięcy więcej bym miał. Masakra, nie? Co się to stało z tym srebrem. A jeszcze do drugiego lutego będzie szło w górę, tylko że już nie ma gdzie kupić. Chyba że od tych, co sprzedają.
Ale pazerny dwa razy traci. Mamy Teslę. Będziemy robić. Zrobimy taksówkę. Tylko kurde, nie wiem, czy widzieliście, był taki, taki gościu, jechał babka z nożem i chciała taksówkarza ukraść. Ale końcówka była taka, że on wyszedł z tego auta i chyba ją tam złapał. A live'y chyba nie można robić, nie? Kurczę, ten mleko, ten mleko już tak piszczy. Nie no, fajnie. Dobra. Spełnię kolejne marzenie, być taksówkarzem po godzinach. Do pracy niedawno wróciłaś? O kurczę, jak? Ciężko po powrocie? No nie, no nie da się tu pracować z tym mlekiem. Dobra, ja się odstawiam. Do garnka przelewam. Ugotowane. Dobra, mleko ugotowane. Takie krowie mleko musicie przygotować, bo szybko by się skisło, albo ser z niego zrobić. Dobra, mamy to. Mamy to. Buraki się już gotują. Już tu na całej parze. Ogień, ogień. Makaron cztery minuty. Chce ktoś na okno? Teraz już to mleko tak nie piszczy. To można pogadać. O! Kolega. Wysłano zaproszenie. No to teraz pokazałem. Ups. Zdarza się, co nie? Nawet najlepszemu. O! Siemano YouTube. Na YouTube można liczyć, szkoda, że tu nie ma okienek. trzydzieści osób. To jest moc. Tu są bardziej inteligentni ludzie, którzy lubią spokojniejsze relacje, nie tylko dramy. Nie karmy się dramami. To się zmieniło. Kiedyś YouTube był bardziej patologiczny, teraz TikTok.
Dobra, mamy to. Ale YouTube niedawno był ze mną na treningu tenisa stołowego. Widzieli, jak Leszka ogrywam. Leszek, pozdrawiam. Wygraliśmy! <laughs> Haha. Kurczaki, a to się rzadko Leszka ograć zdarza. Ej, zrobimy zajebisty sos. Nawet trochę ostrego dodamy. Jeszcze tylko czosnek muszę wkroić. Czosnek dodamy. Dobra, damy już sosu. Najgorzej, że chcę iść spać, a muszę te buraki godzinę gotować. Jeszcze pięćdziesiąt pięć minut. To niedobrze. Tu się wkopałem. O kurczę, makaron. To się nie makaron odlatuje. Kurde, starsza mnie zabije za tą tą. Muszę coś tu wymyślić, jakąś naklejkę albo coś. No, zdarza się najlepszy. No, makaron już dobrze, dobrze idzie. siedem minut, to już chwilę, można wyłączać. Makaron już wyłączajmy. Buraki jeszcze będą długo się robiły. O, tylko tak. Tylko jak wpłacamy, to żeby to było na rozwój kanału. Ale gdzie wpłacacie? Tu gdzie wpłacać? Do TikToka? Serio? To tam nie trzeba, ja tam biedny nie jestem. Mało mam, znaczy nie. Ja zawsze coś z niczego robię i potrafię oszczędzać. A kanał nie wiem, to bardziej by mi się przydały ludzie, żeby coś rozwijać, robić jakieś fajne filmy. Samemu nie dam rady wszystkiego robić. Jak ktoś jest ze Śląska, to możemy coś potworzyć. Tylko żeby mieć wolny czas w tym samym momencie, to jest też ciężko. Nie, to ja nie piję. Właśnie nie piję, nie palę i zamówiłem Teslę. No, a zawsze pamiętam te filmiki. Jakbyś nie pił, nie palił, to patrz jakie auto byś miał. A co ty masz? No nie. A ja teraz udowodnię, że tak, da się. Nie piję, nie palę i będzie Tesla. Drugi elektryk. Je, powoli do przodu. Powoli do przodu. Nie marnujmy kasy. Dziękuję. O, dziękuję, Rita. Je, mamy ten, ale... To, to kurde, gifta. Dziękuję za gifta. Już mówiłem, nie. Ale rozbrajają mnie ci ludzie. Pozdrawiam ich serdecznie. Robercik, pijesz i palisz. Nie, ja to nie. Seryjnie. W życiu wypiłem tyle alkoholu, że nie wiem, może dwie butelki? Jakby tak wszystko zliczyć. Wszystkie te drinki w życiu, nie, nie, ja to nie. Raz, kurczę, no, z pracy postanowiłem pić równo z nimi. Siedem razy żygałem. W życiu, to, jak sobie o tym pomyślę, to mi się niedobrze robi. Kto może wydawać na toksyny? Marnuje się zdrowie, toksyny wprowadza do organizmu, ogłupia się.
No nie, to tak głupi to nie jestem, nie? Ja jestem głupi, ale nie aż tak, nie? Nie aż tak, panowie i panie. Nie aż tak. Ja mam różne wady, mam dysleksję, ale żeby jeszcze się tak ogłupiać, no nie, to nie ze mną numery, Hans. Nie ze mną takie numery. Ja mam dużo marzeń, a żeby spełniać marzenia, niestety trzeba gromadzić fundusze. Albo inaczej, nie fundusze, to jakby to powiedzieć, mieć gotówkę, o. I jeszcze ten sos ostry dodamy, o, ale będzie soseria, ja cię kręcę. Tu jest więcej ludzi niż rano. O kurczę, YouTube pięćdziesiąt cztery, bardzo mi miło. Gotujemy z Robertem. Sorry, że nie widzicie. Może kiedyś kupię więcej kamer. Ja bym do, w ogóle ze swojego domu zrobił Big, Big, Big Brother, jakby nie starsza, nie? Starsza znowu nienawidzi. A że ją szanuję, to jeszcze tego nie robię. Ale kiedyś coś odpierdzielę, nie? O, siema Basia! To tu jest Basia ze swoim chłopakiem czy mężem, to jest piękny przykład. Mają pasję, są na TikToku, spawają, robią fajne rzeczy i tak właśnie trzeba. Trzeba działać, rozwijać się, a nie, ja lubię wchodzić na te TikToki polityczne, ale oni tylko marudzą, gadają. Te życie im tam tkwi, nie? Ja na przykład ich słucham, analizuję. Jak gadali o tym kryzysie, to wszystko, to wtedy mówię, kurde, trzeba kupować srebro i złoto. Dzięki nim zarobiłem. Może nie dzięki nim, ale teraz słucham ich, a trzeba kupować akcje wojenne, bo coś się robiło na świecie. Znowu sprzedałem niedawno akcje wojenne na dużym plusie, zajebiście. Teraz znowu poanalizowałem, mówię B Y D. Kolejna niedowartościowana chińska spółka, nie? Dość duża. Jak chcecie, to kupcie ją. W przyszłości mówię, że będzie grubo tam. Ale pamiętajcie, zawsze się mogę pomylić i zawsze można niecel-, niecelnie trafić. Ale co tam, dużo nie idzie stracić, trochę. A ile można zyskać? Chyba że giełda cała się obsunie. To już inna sprawa. Ale pytanie jest, jakby ktoś mnie zapytał, co z tym srebrem i złotem. No jak długoterminowo to bym kupował, ale na krótko to się po drugim lutym stawiam, że będzie korekta, nie? Taka większa. Bo Chińczycy muszą spłacić, co wróć, amerykański bank musi spłacić Chińczykom dług z, w złocie i srebrze i dlatego oni tak skupują i dlatego te ceny są teraz takie wysokie. Ale pytanie, jak spłacą, to powinna być duża korekta, nie? A jak nie spłacą, bo to może być kryzys. Ciekawe, ile oni tych ton muszą spłacić, nie? To jest dobre pytanie. Siemanko. Łukasz, to ty? To jest mój kolega, co z li-, do liceum razem chodziliśmy? Jak tak, to serdecznie pozdrawiam.
Ty, dodamy sera topionego do tego. A jak? Kurde, Łukasz, pozdrowienia! Kurde, to jest waleczna osoba. Zawsze sportowa, w piłkę, teraz biega. Raz mu się przytyło, schudnął mega. Nie, podziwiam Łukasza i pozdrawiam serdecznie. Niedaleko w sumie koło siebie mieszkamy, ma fajną rodzinę. No, pozdrowienia, Łukasz. Miło Cię tu widzieć. Razem do, liceum, do liceum chodziliśmy, maturę pisaliśmy. <laughs> To były czasy. Ty, Łukasz, czaisz to, że teraz miałem dużo tych prac, ale pierwszy raz wykorzystuję elektrotechniczne umiejętności, co nabyliśmy w liceum. Myślałem, że nigdy w życiu tego, chociaż że w domu wykorzystam, ale także nie w pracy, nie? A jo teraz jest elektromechanik. Rowery elektryczne składam. <laughs> Jak to życie zadziwia. Myślałem, że tego nigdy nie wykorzystam. Nie lubię w ogóle elektroniki, jak mnie kopie. Małe napięcie tak, ale duże, jak mnie pierdzielnie, to nie. Elektryka prąd nie tyka. O, Mati, siema. Mati robi już jedzenie, nie chcę mi się wstawać wcześnie rano. Muszę być po czwartej w robocie. Pan Buczku. No ale jedzenie będzie już gotowe. Ty, makaron przygotowałem. O, koci pech. Będzie rozgotowany. Trudno. Łukasz waleczny, niebezpieczny. O. No i to tak. Dziękuję YouTube, że tyle osób tu przyszło, aż niemożliwe, że siedemdziesiąt osób było tutaj. Kurczę, żeby mnie słuchać. Kto z Was był na tenisie stołowym niedawno? Co graliśmy z Leśkiem? Był live na YouTubie. A na TikToku, jak ktoś chce, to może wejść na okienko i chwilę porozmawiać. Co jeszcze można obstawić? Tak szukam, ja uwielbiam analizować, nie? Jeszcze takie akcje e, spółek wodo-, wodorowych. Dużo właśnie tych firm próbuje mm, nad wodorem. Główny problem jest to, że nie mogą, że nie, ciężko go magazynować. Ale jak coś wymyślą, to to będą niezłe magazyny energii, nie? I to nawet każdy będzie mógł sobie ten wodór produkować, bo on powstaje bardzo łatwo z elektrolizy. Tylko właśnie ten problem z tym magazynowaniem. Jak to wymyślą, to te firmy wtedy też akcje pójdą w górę i będziemy mogli, na przykład ktoś ma panele fotowoltaiczne, może tą energię przemienić na produkowanie wodoru, gromadzić właśnie w tych butlach, co zrobią jakieś nowe, że będą nie przypuszczać tego wodoru, bo ja też kiedyś nie wierzyłem i to Józek tłumaczył, co robi biogaz, że ten wodór przechodzi normalnie przez takie zwykłe butle, ulatnia się w jakiejś tam ilości. No, a jak będziemy mieli go zatrzymać, to mamy już niezłe magazyny energii, bo ten wodór znowu można wykorzystać na prąd, na przykład do napędzania e, tych agregatów albo ocieplania domu.
Ty, nie znam się w ogóle na tych akcjach A I. Na pewno był boom, nie wiem jak teraz. Wiem, że jest trochę problem z tym, że one nie przynoszą tyle zysku, ile by chcieli. I ogólnie na przykład wiem, że Francuzi chyba cztery albo sześć procent energii w ogóle swojego kraju przeznaczają na A I. No to też ciekawa, ciekawa dyscyplina. Jak A I złączy się z komputerami kwantowymi, to też będzie ciekawe. Tam będą w ogóle pomysły szły. A jak ktoś chce duże dywidendy, są takie spółki fajne amerykańskie, co nawet szesnaście siedemnaście procent rocznie dają i miesięczne dywidendy wypłacają, nie? Tylko jest problem, że one mogą całkowicie zniknąć, bo cały czas idą w dół. No ale dywidendy równo wypłacają, nie? Makaron. No i zajebiście, nie muszę wstawać już tak z rana. Jeszcze tylko buraki muszą się dogotować. A one się już robią szesnaście minut, a muszą tak koło godziny. Spoko, damy radę. No A I, w ogóle piękne czasy. Nie licząc to, tak jak teraz gadałem z Leszkiem, co grałem z nim w tenisa stołowego. Są tak piękne czasy, a ci Rosjanie muszą kurde napierdalać. Mają tyle surowców, mogą tak się rozwijać, ale nie, wolą tych biednych ludzi wykorzystać, dać im kasę i się napierdalać, nie? Tyle ziemi mieć. To jest porażka, nie? Kiedy dożyjemy takich czasów, że będziemy ziemianinami, wszyscy jesteśmy tu jednym narodem, z, nie wiem, skupimy się nie na wojnie, tylko żeby na przykład zdobywać ten kosmos. Nie wiem, chyba że człowiek nie chce, albo nie, albo takiego lenia, nie, albo płaskoziemcy. Nie ma kosmosu, jesteśmy w bańce. No to niech idą tam, kurde, i przejdą ten mur. Cały czas wojna. Oby nie było tej trzeciej, nie? O, ktoś napisał. A, tu kolegę znamy. sześć, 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 dziewięć. <laughs> Fajny numer. Jak w pingla to grasz w klubie czy hobbystycznie? Wiesz co? W pracy miałem zawody i tak wróciłem. Teraz będę znowu w pracy miał drugi etap. A w pingla zapisałem się do czwartej ligi, bo w mojej wiosce zawsze była liga i dość wysoko stali, tam kobiety dość wysoko grali. Kiedyś mężczyźni też w trzeciej, drugiej. A teraz jesteśmy w najniższej, czwartej. Ale to jest taki mój poziom. Powoli wchodzę do głównego składu, ale jeszcze mi trochę brakuje. W rezerwie, rezerwowy chyba już jestem główny.
Chociaż rezerwę też mamy silną. Paweł, Łukasz. No, sos mi dobry wyszedł. Jest dobrze. Tylko ja mam ten problem, w Anglii trenowałem w lidze, że ja lubię inne sporty, ja lubię siłownię, a tam by trzeba było porzucić, tak jak grałem właśnie teraz w lidze z Tomkiem Słobodzianem, co z nim zawsze w podstawówce rywalizowałem w Gliwicach. No to on jest szczupły, szybki, zwinny, a ja tą masę mam, ale i tak rywalizuję, ja na bloku bazuję. Ja lubię blokować, nie? To ciekawe, bo u mnie w mieście czegoś takiego nie ma. Wszystkie lokale do wynajęcia. Nieźle. Ale to jakie miasto? Bo wiem, że w Polsce ruszyła taka liga tenisa stołowego. Prawie w większych miastach wszędzie jest. Tylko ja często mnie nie ma w domu i ciężko by to było grać. Ale kolega gra. Właśnie z naszej ligi też. Grzesiu, pozdrawiam go serdecznie. No ja bym sobie szejka zrobił. No ciekawe jakie miasto, bo właśnie ta liga, liga to jest liga amatorska. Tam chyba muszą grać.